I tak, po trzech ciężkich latach nauki, przyszedł dzień, na który wszyscy czekaliście. <laughs> Dzień egzaminu końcowego. Patrząc tak teraz <laughs> na wasze uśmiechnięte twarze, <laughs> chcę powiedzieć, z czego jesteście tacy zadowoleni? Gotowanie to poważna sprawa. Przestańcie się głupio uśmiechać. O, teraz już lepiej.
Panie dyrektorze, mój budzik nie zadzwonił, a potem długo czekałem na autobus, a kiedy już do niego wsiadłem, to przejechałem przystanek przed szkołą, musiałem taki kawał wracać na piechotę, a...
Niech pan tyle nie gada, panie Przypadek. Niech pan po prostu powie, przepraszam, że się spóźniłem.
Przepraszam, że się spóźniłem.
To nie jest żadne tłumaczenie! Proszę stanąć w szeregu.
Tak jest.
Tak więc wkrótce po zdaniu tego egzaminu przestaniecie być nic nieznaczącymi studentami. Staniecie się powszechnie szanowanymi szefami kuchni. O co chodzi, panie Przypadek? Te dwie w domu panu nie wystarczają? <laughs>
Przepraszam, panie dyrektorze.
Tak.
Przepraszam, to było niechcący.
Panie Przypadek, jeżeli jeszcze raz pan mi przerwie, to ja niechcący wyrzucę pana z tej sali. Za chwilę wszyscy zajmiecie się przygotowaniem tej samej potrawy, która zadecyduje o zdaniu egzaminu. A teraz przyszedł moment, na który wszyscy czekacie. Ogłoszę nazwę potrawy, którą macie zrobić. Kopertę poproszę. <laughs> Dziękuję. <laughs> Potrawą egzaminacyjną tegorocznego egzaminu jest kulebiak de saumon. Czyli mówiąc po polsku, kulebiak łososiowy. Czyli krótko mówiąc, ryba w cieście. <laughs> Nie możecie liczyć na wzajemną pomoc, gdyż wszystkie rozmowy między sobą są zabronione pod groźbą niezaliczenia egzaminu.
Panie dyrektorze?
Jeżeli pan chciał znowu zwrócić na siebie moją uwagę, panie Przypadek, to się panu udało.
Chciałem się zapytać, ile mamy na to czasu.
Macie półtorej godziny na przygotowanie potrawy, zanim włożycie ją do pieca. Na miejsca, gotów, start!
Ile mam wziąć? Cebul.
Nie mogę ci powiedzieć, słuchaj, co dyrektor powiedział.
A te grzyby trzeba usmażyć czy zasmażyć?
Proszę, zostaw mnie w spokoju.
Ale powiedz mi tylko, no.
Przestań, bo powiem dyrektorowi.
Co pan mi chce powiedzieć, panie Przypadek?
E, Chcę panu powiedzieć, że to był dla mnie wielki zaszczyt, że pan był moim wykładowcą.
Dziękuję panu. Tylko żeby mi tu nie było więcej żadnego gadania.
Jacek, możesz mi tu przytrzymać? Fartuch mi się rozwiązał.
No jasne.
Dziękuję.
No nie ma za co.
A, to znowu pan, panie Przypadek. <laughs> Zna pan takie powiedzenie? Co za dużo, to?
Niezdrowo.
Właśnie.
Tak, tak, oczywiście znam, panie dyrektorze. Przepraszam, muszę wyciągnąć palec.
Co?
No wie pan, tutaj.
No, gotowe. Ciekawe, kiedy on przyjdzie.
Nie mogę się doczekać, kiedy dam mu mój prezent.
Ja też. Pokażę ci, co mu kupiłam.
To ja też ci pokażę!
Tada! Chyba jedna z nas będzie musiała wymienić tę czapkę na coś innego.
A, a zdążysz to zrobić, zanim Jacek wróci do domu? Otwieram!
Co to? W Warszawie dzisiaj była wyprzedaż tych czapek, czy co?
I co teraz będzie?
Mam w domu butelkę szampana. Dam mu zamiast tej czapki. Nie zdążę, on już idzie.
Szybko schowajmy się, on się niczego nie spodziewa!
Gratulujemy zdanego egzaminu!
Chyba nie, nie podobają mu się te czapki.
Co się stało?
Nie zdałem.
Nie zdałeś? Dlaczego?
Bo oblałem. To znaczy, że nie dostanę dyplomu ukończenia studium.
O nie!
Jacek, tak mi przykro. Ale czym ty się tak martwisz? Przecież możesz podejść do tego egzaminu w przyszłym roku.
Nie stać mnie na bycie wiecznym studentem. Nie wrócę już do szkoły.
Ale co ty mówisz? Musisz ją skończyć. Przemyśl to sobie wszystko spokojnie, zanim podejmiesz jakąkolwiek decyzję.
Już to przemyślałem. Nie zostanę szefem kuchni, szkoda.
Ale ty już jesteś wspaniałym szefem kuchni. Ta zupa, którą zrobiłeś nam wczoraj wieczorem, była genialna.
Zuziu, ta zupa była z puszki.
O, mm.
To co? To co chcesz teraz zrobić?
Chcę stąd wyjechać.
Świetny pomysł! Powinieneś gdzieś wyjechać, żeby sobie odpocząć. Kiedy wrócisz, spojrzysz na wszystko inaczej.
Ja już tu nie wrócę. Wyjeżdżam z Warszawy na stałe.
To straszne, on naprawdę chce wyjechać.
To co my mamy zrobić?
Może ja wam pomogę?
Naprawdę jak?
Oczywiście to będzie wielkie poświęcenie z mojej strony, ale od czego są przyjaciele? Wprowadzę się do was na miejsce Jacka.
Jacek, uważam, że powinniśmy to jeszcze omówić.
Proszę, zanim wyjadę, chcę wam dać moją część czynszu za ten miesiąc.
Dokąd chcesz jechać?
Jeszcze nie wiem. Może wrócę do domu, zacznę pracować w firmie ojca czy coś takiego. W Warszawie nic już na mnie nie czeka.
Och, Jacek, będzie nam smutno bez ciebie.
Sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. No, wszyscy razem śpiewamy. Sto lat, sto lat, nie, co?
Co się stało? Dlaczego macie takie smutne miny?
Jacek nie zdał egzaminu i wyjeżdża z Warszawy.
Naprawdę? Chce wyjechać? Dobrze, że akurat przyszedłem. Zaraz mu to wybiję z głowy. Co to znaczy, że chcesz wyjechać? <laughs> Też mi wielkie rzeczy, że nie zdaje się egzaminu. No i co z tego? Ty spójrz na mnie. Mnie się nigdy nic w życiu nie udało. Moje życie jest jednym pasmem niepowodzeń. Jestem pośmiewiskiem mojej rodziny. Mogę tu mieszkać tylko dlatego, że ten dom należy do mojego brata. Jacek, jeżeli poczekasz do jutra, to ja pojadę z tobą. Ja nie, ja nie mogę tu dłużej zostać. Ja, ja, ja jestem kompletnie załamany.
Idę się spakować.
Stary, może to nieprawda, że nie zdałeś, może to jakaś pomyłka.
Tak, tak, to ja się pomyliłem. Tylko nie mam pojęcia, jak to się stało. Wymieszałem wszystkie składniki, zawinąłem łososia w ciasto, wsadziłem go do... fartuch Edyty.
A! No miałeś włożyć tego łososia do piekarnika, a nie w jej fartuch!
To się musiało wtedy stać. Ja powinienem był na niego uważać.
Na kogo miałeś uważać?
Na mojego kolegę Dominika. Odwróciłem się od niego, kiedy pomagałem Edycie zawiązać ten fartuch i wtedy on podmienił nasze łososie. Ja jestem tego pewien.
Wiedziałam, że to niemożliwe, żebyś nie zdał. Musisz to teraz powiedzieć swojemu dyrektorowi i dostaniesz dyplom.
Co ty mówisz? No nie mam na to dowodów. No nie przyłapałem go na tej zamianie.
Musimy coś wymyślić.
Wiem!
Co? Co?
Musisz zmusić tego faceta Dominika, żeby sam się przyznał dyrektorowi, że to zrobił.
Jesteś fantastyczny!
No, cieszę się, że się na coś przydałem.
Ej, zaczekaj, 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 zaczekaj. Ale jak to zrobić, żeby dyrektor i Dominik się spotkali i żeby on sam się do tego przyznał, he?
No, no szczegóły to już musisz sobie sam dopracować. To cześć, daj mi znać, jak ci poszło.
Też mi pomoc.
No właśnie.
Zaraz, zaraz, momencik, on ma rację. Ja muszę to zrobić. I wiem jak.
Jak?
Użyję mojej tajnej broni.
Jakiej tajnej broni?
Was.
Co? Co?
No, jak wyglądam?
No fantastycznie, o to właśnie chodziło. Dyrektor Traczyk oszaleje na twój widok.
Już oszalał, kiedy zadzwoniłam, żeby go do nas zaprosić. Rzucił się na mnie przez telefon.
Pamiętaj tylko, że nie możesz wypuścić go z kuchni. Dominik nie ma prawa dowiedzieć się, że on tutaj jest. Doprowadzimy do ich spotkania dopiero wtedy, kiedy Zuzia zmusi Dominika do wyznań.
A ja nie wiem, czy mi się to uda.
No oczywiście, że ci się uda. Zrób tylko tak, jak ustaliliśmy, a zobaczysz, że on się szybko wygada.
A jesteś pewien, że on niczego nie podejrzewa?
A skąd? Nie ma żadnych powodów do podejrzeń. W końcu to Edyta zadzwoniła i umówiła go z tobą. Hm?
Boże, tak się denerwuję. A co będzie, jeżeli coś pójdzie nie tak?
Nie martw się. Będę w pobliżu. Gdzie? W łazience.
W łazience!
Pan dyrektor. Tak się cieszę, że znalazł pan czas, żeby spędzić ze mną wieczór. Proszę, niech pan wejdzie. Mam nadzieję, że nie ma mi pan za złe, że zadzwoniłam do pana tak nagle. Ale Jacek mi tyle o panu opowiadał. Więc pomyślałam, że teraz, kiedy się już wyprowadził, nadszedł czas, żebyśmy poznali się lepiej.
Naprawdę? Wyprowadził się?
Tak, tak, dzisiaj.
O, przepraszam, panie dyrektorze, to jest Zuzia, moja współlokatorka.
Przepraszam, ja otworzę.
O, to Zuzi chłopak. W takim razie, co by pan powiedział na to, żebyśmy przeszli gdzieś, gdzie będziemy sami?
Do sypialni. <laughs>
Nie, do kuchni.
O!
Cześć!
Cześć! To ty jesteś Zuzia?
To ja, wchodź.
Nigdy bym nie pomyślał, że dziewczyna taka jak ty musi szukać chłopaka przez randkę w ciemno. Dlaczego to robisz?
Bo... Jestem bardzo nieśmiała. Chodź, usiądź koło mnie.
<laughs> Ja też jestem bardzo nieśmiały.
Słuchaj, słuchaj. A chcesz coś ze mną zrobić?
No, po to tu przyszedłem.
To dobrze, to zagrajmy w słówka.
A nie moglibyśmy zrobić czegoś e, innego?
Nie, zrobimy tak. Ja powiem jakieś słowo, a ty musisz natychmiast powiedzieć słowo, które ci się z nim kojarzy, dobrze? Światło.
Ciemność.
Gorąco.
Zimno.
Łosoś.
Wędzony.
Nie, no jaki wędzony?
No, a jaki?
Zamieniony.
Co?
Y... Przepraszam. Ja muszę na chwileczkę wyjść do łazienki.
Jacek, nic z tego nie wychodzi.
No, słyszałem.
To co ja mam teraz zrobić?
Poczekaj, czekaj, czekaj, może... Może zacznij go uwodzić.
Wodzić jak?
No, no tak, no. Może wtedy uda ci się to z niego wyciągnąć. No, idź.
Stęskniłeś się za mną?
Jasne. To co będziemy teraz robić?
Będziemy sobie wyznawać.
Co?
Tajemnice. Ja ci coś wyznam i ty mi coś wyznasz. Chcesz wiedzieć, do czego ja się potrafię posunąć?
Jasne. Mów, mów, mów!
Pewnego razu moja mama piekła ciasto. I ja zamieniłam cukier w cukierniczce na sól i ona zamiast je posłodzić, to je posoliła. Czy to nie straszne?
Szokujące.
No, no, to teraz ty, no, wyznaj mi coś.
Wyznam, że chcę cię teraz pocałować.
A nie wolałbyś się czegoś napić?
Wiesz co, no może, może później. Oblałaś mnie.
Przepraszam, nie chciałam.
Nic nie szkodzi, pójdę do łazienki.
Nie, nie możesz!
Dlaczego?
Bo... Bo... Tam wszędzie wiszą moje mokre rajstopy.
No to co?
No jak to co? Wszystko przez nie widać.
Panie dyrektorze, uważam, że nie powinniśmy się z niczym śpieszyć.
O, też tak myślę. Niech pani zwolni, żebym mógł panią złapać.
Chwileczkę. Niech mi pan poda swoją rękę.
O, to już lepiej.
Niech pan siada. Pan nie ma linii życia.
To?
Niech mi pan poda drugą. O, tu jest.
O, to dobrze, bo już przez chwilę myślałem, że nie żyję. A teraz już pani nie puszczę.
Nie szkodzi.
Nie?
Nie, bo chcę przeczytać panu z ręki pańską przyszłość.
Pod warunkiem, że pani też w niej będzie.
Oczywiście, że będę. Widzę tutaj, że powinien się pan uspokoić.
Tak?
Tak, bo jeżeli nie, to będzie pana bardzo bolało.
Muszę tam wejść.
Nie, nie możesz! I siadaj na kanapie!
Ale obiecuję ci, że nie będę patrzył na twoje rajstopy.
Nie wchodź tam!
Co teraz będzie? Co ty tu robisz? Nic z tego nie wychodzi, co my teraz zrobimy?
Poczekaj, daj mi się zastanowić.
Ach, daj spokój, sama coś wymyślę.
Jestem głodny. Może pójdziemy coś zjeść?
Nie!
Albo jeżeli chcesz, możemy zostać tutaj.
A, słuchaj, o, no zapomniałabym. Gratuluję ci.
Czego?
Tego, że zdałeś egzamin końcowy, świetnie wypadłeś, jesteś na drugim miejscu.
Hej, to fantastycznie! A skąd wiesz, że na drugim?
Edyta mi powiedziała. Jacek Przypadek jest na pierwszym, ona na piątym, a ty na drugim.
Przypadek jest na pierwszym? Coś podobnego. Pobił mnie tym, co sam zrobiłem.
Co?
No tak, tak dla żartu zamieniłem na egzaminie nasze kulebiaki.
Naprawdę? <laughs> Mógłbyś to jeszcze raz powiedzieć?
I głośniej.
Kto to powiedział?
To ja, to ja. Czasami głos mi się zmienia, no taki niski. Mógłbyś mi jeszcze raz powiedzieć, co zrobiłeś na egzaminie?
A dlaczego?
Bo mnie to kręci.
Co, co pan tu robi, panie Przypadek?
Chciałbym, żeby pan coś usłyszał.
I wtedy zamieniłem swój kulebiak na kulebiak Jacka. I właściwie po co to zrobiłem, skoro ten debil nasz dyrektor dał mojej potrawie lepszy stopień.
To kto jest tym debilem? Bo nie dosłyszałem, co?
O, pan dyrektor? Przepraszam, wszystko panu wyjaśnię.
Zrobi pan to jutro w moim gabinecie? Punktualnie o godzinie ósmej rano!
Tak jest, panie dyrektorze.
Chciałem powiedzieć, że oczywiście ukończył pan nasze studium gastronomiczne. I to z wyróżnieniem.
Dziękuję, panie dyrektorze.
Och, Jacek, to cudownie!
Jak pan go zmusił do tego wyznania, panie Przypadek?
A to było bardzo proste, panie dyrektorze. Użyłem do tego mojej...
Mojej inteligencji.
Gaudeamus igitur,
Iuvenes dum sumus.
Słuchajcie, mam dyplom, jestem nareszcie szefem kuchni.
Stary! Za chwilę oblejemy to szampanem!
A, chciałem wam podziękować, że byliście tam razem ze mną.
Nie żartuj, czekaliśmy na to trzy lata.
To była taka wzruszająca uroczystość.
Ja, ja tak się cieszę, że nareszcie udało ci się zdać ten egzamin.
Panie Romanie, nie wiedziałem, że pan jest taki sentymentalny.
Nie. Bo już taki jestem. Ja nawet płakałem wtedy, kiedy moja klasa zdawała maturę.
Dlaczego?
Bo mnie do niej nie dopuścili.
No, stary, życzę ci, żebyś pewnego dnia został słynnym i bogatym szefem kuchni i miał swoją własną restaurację.
Dziękuję, Franek, na pewno tak będzie.
Ej, ej, czy to znaczy, że będziemy mogli w niej jeść za darmo?
A nie, nie, nie. Co to, to nie, ale obiecuję wam, że nie będziecie mieć kłopotów z rezerwacją stolika.
No wiesz?
No pod warunkiem oczywiście, że zadzwonicie trzy tygodnie wcześniej.